Walentynki. Walente wyleciały. Dzisiaj no słonecznie jest, tylko że tak wietrznie dosyć i wczoraj było chłodniej, ale był trochę mniejszy wiatr znowu. Pszczółka, co ty robisz, pszczółko? Co ty robisz? Proszę się podnieść. Gdzie ty jesteś? O tak. Proszę tutaj sobie wejść na... Wejdź sobie na ten, dziewczyna. Boś wylądowała na skrzydłach. Już. Druga mi usiadła. Druga mi usiadła, dziewczyna. I co? Wczoraj było znacznie chłodniej. Tam zaraz dorzucę ten wczorajszy filmik z tej pasieki na wsi. Tu może powiem to, co wczoraj powiedziałam, bo wczoraj strasznie wiało tam na wsi, tu jest może trochę chłodniej. Yy, tak samo jak i tu zresztą. Wlałam do podkarmiaczek tak z litr wody ciepłej. No zostawiłam w tym roku podkarmiaczki na tym, żeby zobaczyć, bo zwykle się posiłkowałam tymi butelkami tam przez te wylotki, ale te butelki się przewracały, trzeba było pilnować tego dosyć często, podjeżdżać. Słoiki też są nie za bardzo, bo też trzeba otwierać tam do, do tego gniazda, wietrzyć, zaglądać. One nie zawsze mają warunki, żeby tam zajrzeć. I tak trochę to było takie skomplikowane to podawanie. No w tym roku wlałam do podkarmiaczek tej wody i położyłam na tych siatkach jeszcze trochę ciasta. Wczoraj, trzynastego luty, dzisiaj czternastego luty i, i zobaczymy, zobaczymy jak to, jak to wyjdzie w tym roku, bo woda powinna być zagrzana z gniazda, powinno trochę ciepło iść tak w miarę z, z, z gniazda przez ten styrodur, pomimo po, poliuretan, bo są te podkarmiaczki poliuretanowe, więc nie powinno być tak źle. No zobaczę, czy będą korzystały z tej wody, czy nie. Także no wszystkie żyją, to mnie cieszy. Szkodę mi taką tylko wiatr zrobił, jak były te wichury, że mi zwróciło daszek. Podkarmiaczka była przyklejona, więc nie otworzyło się do gniazda, natomiast płytkę zerwało i potłukło tą wielką płytkę. Musiało Nieźle wiać. Czy korzystają z tej wody? Może i skorzystają, zobaczymy. Zamknęłam, żeby nie zamknąć jakiejś dziewczyny w środku. One muszą się zorientować, że tam mają tą wodę. Także witamy w nowym sezonie pszczółki. Dziewczyny, pracujcie, rozwijajcie się.